I don't wanna wait for our lives to be over. I want to know right now, what will it be? I don't wanna wait for our lives to be over. Will it be yes or will it be sorry? So open up your morning light and say a little prayer for I. You know that if we are to stay alive and see the love in every eye.
Dobra. Panowie. Dotarliśmy do czegoś. Tam gdzieś, kurwa, <laughs> no, człowiek poniósł koszty.
Prawie zginąłem. Zapadałem się w bagnie.
Buty do wyjebania. Albo do Muzeum Bieszczadzkiego. Tam gdzieś coś jedzie, ale dom, <laughs> dom, kurwa, domek był gdzieś tam. To idziemy wzdłuż tego chujostwa. Tu już jest szansa, że przeżyjemy. Chyba że umrzemy, kurwa, z pragnienia. Przedarliśmy się przez las.
Chodźmy dalej.
Alban dalej się nie wysrał. <laughs> Nawet w lesie go nie wziął. <laughs>
Nawet
Człowiek mówi, że alkohol nieważny, tylko trzeba buty. Kurwa, boso przez świat.
trzynasta piętnaście. Jest kurwa zasięg, patrz.
Idzie, kurwa, jesteśmy.
I idziemy dobrą stronę. Zaraz wyjdziemy na trasę, widzisz?
No i dobrze, kurwa.
I będziemy cerkiew grekokatolicka
Chodźmy. Kurwa, mnie jakieś gryzą. Chodź stąd, bo tu kurwa gryzą.
Świętego Bazylego.
Czemu to jest kurwa w poprzek?
Nie wiem.
Dzień dobry. Do widzenia. No, no ogólnie gdzieś kurwa jesteśmy. Proszę przyjechać po nas. <laughs> Weźcie worki, <laughs> żeby Alban mógł wejść. <laughs>
Nie no, już bym ściągnął buty, nie?
A skarpetki widzicie, są czystsze.
Ja myślę, że jak dotrzymy do asfaltu, to ściągnę buty i skarpetki.
No to będzie Cejrowski w Bieszczadach.
Ty, jest rzeka.
O, doszlibyśmy nią. Ale tu się powiększa. Nie wiem, jakby było. Ale nie wiem, czy to ta droga chyba idzie nad rzekę.
Kurwa, piepale.
Nie wiem, czy jest przejazd. <laughs> Chyba będzie znów cofnąć.
Nie no, jest patrz jaka płytka, kurwa. Przejdziemy.
Ja mam suche buty.
No, koło kurwa czas, żebyś nie miał.
<laughs> To mnie wszystko jedno. <laughs> No idzie przez rzekę. Dobra, idź pierwszy. <laughs> Ty już masz...
Nie no, jest płytko, kurwa, Pepe, patrz.
Dobra, ale idź pierwszy. <laughs> <laughs> Co ja będę ryzykował? Ja już kostkę miałem złamaną. No co się tak, możesz przemyć.
Buta?
No nie wiem, kurwa, twarz. Na pewno nie pij. Dobra. No oblej mnie, kurwa. Choć w sumie też trochę sobie przemyję. No, trochę udupcony, no co powiedzieć. Dobra, kończy się bateria, zamykam ten interes. Idziemy drogą. Jesteśmy przy cerkwi prawosławnej. Koło nic. Poza jakimś chujostwem. Peugeot. Albane. Tutaj coś mamy. Idziemy. Ustaliśmy wersję, że to była krótka trasa do cerkwi. Jedzie coś. Bieremy autostop, kurwa.
Ja możemy go zabić, mam nóż, kurwa.
<laughs> Tak. Tam jest, kurwa, nie wiem, Słowacja.
Nie, to jest jakiś znak, ale nie wiadomo czy to...
Żeby nie wjeżdżać autem. Krzyżyk. Czasem siąść. Chyba siądziemy, co?
Nie no, poważnie.
Tam masz jakiś ten. O, jaki ładny witraż.
Bo wiesz, to kurwa szkoda, że ten krzyż jest na takim... Żeby było wybrać.
Czekaj. Otwarte nawet.
Chodzimy tu, siatkę trzeba.
To z tej strony. Tu masz otwarte. Tu masz jakiś krzyż, ale nie, nie otwarte. Można tylko patrzeć przez szybkę, rozumiem.
To ta śmierć jest znana, wow.
Ty, ładnie w środku. Zajebiście. Nie wiem czy... O, widać nawet. Kurwa, ja okularów nie mam. Da się tak? Chuja się da. No nie no, ładnie w środku.
O, proszę panią, my żeśmy szli przez las cały czas. W bagno żeśmy wpadli, buty do wyrzucenia i...
Nie. Ledwo dotarliśmy, nie wiemy nawet. Mniej więcej wiemy, gdzie jesteśmy.
Ale jakoś mniej więcej właśnie jak pokazywał nam G P S, to żeby wrócić gdzieś na ulicę, no to tędy albo tędy.
Ale pan pomocny.
A bo tak to przyszliśmy przez drogę, przez rzekę przeszliśmy i tamtędy jest jakaś właśnie, ale to prowadzi do lasu takiego głębokiego.
E, no nie da się trzysta sześćdziesiąt.
Dobra, pod gwiazdami.
O, mogę obracać i przybliżać. Pod gwiazdami. I co to?
Mhm. No nie wiem, na razie muli.
A, maksymalnie w to? Eee, czemu to tak dziwnie? Dobry, przywitaj się.
Dzień dobry, patrz jaki fajny robak.
Zjedz, kurwa. Dziawiemy coś i idziemy.
Tu?
Co, nie, nie wolno?
No nie wiem.
Ja muszę jak ta, wino mszalne. <laughs> Kwiotki, kwiotki. Idziemy, nic się nie dzieje. Gorąco w chuj, wody nie mamy. Alkoholu nie mamy, nic kurwa nie mamy.
Jedzenia też nie, kur.
A jedzenia to już w ogóle.
Aż gryzą te kurwy myszy.
Coś nas gryzie. Coś tu loto. Tam gdzieś musimy dojść. Chuj wie gdzie. Dobra, żyjemy. Tam jest sprzęt. Tu jakieś drzewa wydobywają z kopalni.
Pod gwiazdami, jesteśmy coraz bliżej. O, patrz, pod gwiazdami wyświetla się co?
No, no.
Zdjęcie koni.
No tam jest. Co tu mam? Mam nadzieję, że za zakrętem będzie miasto.
Zahaczę. Sklep, kurwa.
Sklep, woda, jedzenie, pić.
Albo jakieś większe miasto.
No nie wiem, więcej. Większe, kurwa. Czyli...
To ciekawe, gdzie oni jeżdżą do większego miasta.
Eee, Rzeszów, co to było? Rzeszów najbliżej?
Rzeszów? Sanok?
Nie. No Sanok.
Przemyśl.
Sanok jest duży.
Przemyśl.
Największy chyba jest. Tak turystycznie to Sanok jest odjebany. Tam masz kurwa wieżę, restaurację, wszystko, hotel odjebany. Dupy tam fajne chodzą. Panowie, blisko. Mamy tu saunę bieszczadzką. Więc już tuż, tuż. Chyba przeżyjemy.
Ja no, zrobiliśmy, zrobiliśmy w chuj.
Chyba, że nas coś przejedzie. Na przykład jadąc po jedzenie. <laughs> Dobra.
Bo orzech
Wchodzimy do Żedenka. Przynajmniej zapamiętam kurwa pierwszy raz gdzie byłem. Wbije mi się to w pamięć. <laughs> Bo ja zazwyczaj zapominam.
Miski nic z tym nie zrobię.
Jest miska.
Więc mam wyjebane.
Jest miska.
Ale nie ma szczotki.
To do zębów.
No, no właśnie.
To daj. Umyję twoją.
To jest tam u góry ta twoja chyba.
No dokładnie umyjesz, jak w wojsku.
A. Piękny, piękny okaz. Najważniejsze, że żyjecie, nie? Tuptają, kurwa.
No, jeszcze butów sobie nie
Kurwa mać.
Kołek i jego wycieczki, kurwa.
Cicho, kurwa, nie narzekać, widok jest kurwa zajebisty.
Zajebisty.